Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam przyjemność Wam zaprezentować minifigurki stworzone do minifigurkowego collaba na podstawie Star Wars The Old Republic. Pomysłodawcą projektu jest Cube Brick. Każdy z nas miał stworzyć drużyny postaci niczym z gry Star Wars The Old Republic. Po stronie złych mamy więc Łowcę Głów, Sith Inquisitora, Sith Warriora oraz Agenta Imperium. Natomiast po stronie dobrych mamy Najemnika, Jedi Knighta, Jedi Consula oraz Żołnierza Republiki. Część z tych minifigurek stworzyłem z głowy, natomiast do zbudowania innych posłużyłem się gameplayami z gry. Czy użyję gdzieś tych minifigurek? Myślę, że tak, ponieważ bardzo lubię tematykę The Old Republic. Jest to w sumie mój ulubiony czas Star Wars zaraz po Wojnach Klonów, więc jeżeli tylko kiedyś coś będę chciał zbudować, to będę mógł wrócić do tego filmu i niektóre z tych minifigurek sobie odtworzyć. No dobrze, a to tyle na dziś. Mogę wam zapowiedzieć, że w tym tygodniu pojawią się jeszcze dwa filmy. Jeden to będzie odcinek specjalny na 700 subskrypcji, być może nawet na nim pokażę moją twarz. Natomiast drugi odcinek to Moc zapowiadany, a za tydzień fantasy obiecywanych od dawna. Dobrze, koniec przedłużania. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Na razie.